Pasja Jezusa w jedności z Ojcem. Ojcze Tatusiu, bądź naszym natchnieniem, otaczaj nas swoją opieką i błogosławieństwem, by każde nasze działanie było zgodne z Twoją świętą wolą, miało w Tobie początek i w Tobie zwieńczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień 16. Nie można żyć w miłości bez cierpienia. Bóg cierpi przez namiętność miłości. To Jego uczucie wypływa z faktu, że On kocha i to kocha naprawdę. Już samo słowo namiętność wyraża w naszym języku tę tajemniczą łączność między bólem a miłością. Używa się go bowiem tak do oddania wielkiej, nieodpartej miłości, jak i wielkiego cierpienia. Tomasz à Kempis w naśladowaniu Chrystusa napisał: w miłości nie żyje się bez bólu. Oczywiście, gdy mowa o Bogu, słowa namiętność, cierpienie mają podobne znaczenie, odwrotnie niż u ludzi. Jego cierpienie jest bowiem nieskończenie wolne, nie podlega żadnym potrzebom lub przeznaczeniu, nie słyszy innych atrybutów, lecz je potwierdza, choć my nie wiemy jak. Jest to męka niewzruszonego. Przeciwnie, całkowita niemożność cierpienia stanowiłaby dla Boga, zauważyli niektórzy starożytni ojcowie, ograniczenie i byłaby znakiem braku wolności. Bóg, jeśli zechce, może cierpieć, a dlatego, że kocha, również chce cierpieć. Cierpienie Boga jest znakiem nieskończonej władzy i potęgi, podobnie jak inne Jego cechy, które posiada w sposób doskonały.
Jak czuły ojciec pragnę chronić młodzież. Jest tyle zła na świecie. Te biedne, niedoświadczone dusze pozwalają się zwodzić przez pokusy nałogu, doprowadzającego je powoli do całkowitej ruiny. O, wy, którzy szczególnie potrzebujecie kogoś, kto by was strzegł w życiu dla uniknięcia zła, przyjdźcie do mnie. Jestem ojcem, który bardziej was kocha, niż może was kiedykolwiek pokochać jakiekolwiek inne stworzenie. Schrońcie się blisko, blisko mnie. Powierzcie mi wasze myśli i pragnienia. Będę was czule kochał. Dam wam łaski na chwilę obecną i pobłogosławię waszą przyszłość. Bądźcie pewni, że o was nie zapomnę po 15, 25 czy 30 latach od chwili, kiedy was stworzyłem. Przyjdźcie. Widzę, że bardzo potrzebujecie Ojca łagodnego i nieskończenie dobrego, takiego jak ja.
Abba, Ojcze Tatusiu, tak bardzo potrzebujemy Ciebie, Ojca łagodnego, nieskończenie dobrego. Dlatego przychodzimy do Ciebie jako Twoje dzieci. Rozważając pasję Jezusa, widzimy to cierpienie, ale w tym cierpieniu widzimy namiętność miłości. Cierpienie, które jest szlachetne. Cierpienie złączone z miłością. Jeżeli jesteś Bogiem cierpiącym, to tylko w miłości. I to cierpienie nie oznacza, że masz w sobie niedoskonałość, że cierpisz zło. Oznacza, jak bardzo kochasz człowieka.
Jeżeli zechcesz, możesz cierpieć, a dlatego, że kochasz, również chcesz cierpieć. Właśnie w tym kochaniu, w tym wychodzeniu do nas, swoich dzieci. Więc bądź uwielbiony, Boże Ojcze, przez Jezusa w Duchu Świętym, teraz i przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg Ojciec błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.